Hej, cześć wszystkim, z tej strony Angela z kanału Niedobre Pierogi i mam dzisiaj dla Was recenzję Spider-Man Miles Morales, który jest swojego typu rozszerzeniem, mogłabym powiedzieć, takim dużym rozszerzeniem do podstawowej wersji, która wyszła w 2018 roku. I muszę Wam powiedzieć, że byłam bardzo, bardzo sceptycznie nastawiona do tej gry i tu ze względu głównie na głównego protagonistę, którego jest Miles. Natomiast zanim posądzicie mnie tutaj o jakikolwiek rasizm, to muszę dopowiedzieć, że ja po prostu uwielbiam Petera Parkera i nieważne, kto by chciał zająć jego miejsce, to i tak nikt mi za bardzo inny na to nie pasuje. No ale po zakończeniu gry no, muszę troszkę Milesowi zwrócić honor i to zaraz powiem dlaczego. Historia nowego Spidermana dzieje się tuż po wydarzeniach z ostatniej części i jak pamiętacie bądź nie, na jej końcu okazuje się, że Miles posiada zdolności pajęcze. Więc tutaj pod czujnym okiem swojego mentora Petera Parkera nasz 17-letni Miles Morales uczy się, jak być dobrym superbohaterem klasy robotniczej. No i jak to na świąteczną przypowieść przystało, no bo teraz wszystko dzieje się w takich klimatach świątecznych, okazuje się, że nasz Peter wyjeżdża na mały urlopik ze swoją ukochaną, czyli Mary Jane, zostawiając naszego młodego pajęczaka samego, zdanego tylko na siebie, co jest oczywiście świetną okazją, żeby siebie sprawdzić oraz zajrzeć w swoje ego. No i oczywiście od razu po wyjeździe Petera w mieście zaczynają się dziać złe rzeczy, no bo któż by się spodziewał, że Miles będzie miał coś do roboty podczas jego nieobecności. No i tutaj mamy taką złą korporację o nazwie Roxxon, która wynalazła niesamowite źródło energii, które jest w stanie zasilić nawet całe miasta, o nazwie Nuform. Ale jak to bywa właśnie ze złymi korporacjami, to raczej chcą zataić fakt, że jednak ta energia szkodzi ludziom zdrowotnie na dłuższą metę. No ale też tam, gdzie mamy złe korporacje, to mamy też naszych obrońców i mamy tutaj takie specjalne ugrupowanie o nazwie Underground, którzy z kolei posiadają specjalną, zaawansowaną technologię, która umożliwia im walkę, niesamowitą walkę. A nasz Miles z kolei został wciągnięty w wir pomiędzy tymi dwoma przeciwnikami. Historia ogólnie nie jest zaskakująca. Powiedziałabym, że jest po prostu dobra, przyjemna.
Znajdziemy tu takie typowe elementy, walkę ze swoimi słabościami, przekraczanie granic, znajdują się elementy o przyjaźni, zaufaniu, rodzinie i tak dalej, czyli taki typowy standardzik właśnie na takie filmy o superbohaterach. Sam Miles powiedziałabym, że jest to taki dobry, sympatyczny, pomocny chłopiec, którego w zasadzie nie da się nie lubić. To taki młodzieniec o dobrym sercu, który nie ma jeszcze doświadczenia w życiu. I dla mnie ogólnie jest to mdłe, ale rozumiem, tak miało być. To właśnie miało ukazać nam, jak taki młody człowiek radzi sobie z taką dużą odpowiedzialnością, jakim jest zawód Spidermana. Natomiast spodobało mi się bardzo to, że widać ten jego brak doświadczenia nawet w jego ruchach podczas walki czy podczas bujania się po mieście, gdzie czasem te ruchy jeszcze są takie niepewne, takie niezgrabne. I to tak wyróżnia go od tego naszego Petera Parkera. Oprócz oczywistego porównania do animacji filmowej Spider-Man Uniwersum, to bardziej mi to nawet wszystko przypomina te nowe filmy ze Spider-Manem, w której główną rolę gra Tom Holland. No bo wiecie, mamy tutaj też młodego chłopaka, który uczy się dopiero używać swoich umiejętności, gdzie jest wystawiany na próby, gdzie ma swojego mentora. No i nawet ma takiego kolegę pomocnika ze szkoły, który jest również lekko przy kości. No dla mnie to jest bardzo wszystko podobne. Nie przypadła mi natomiast sama muzyka, którą lansuje się Miles, ale no jak wiecie, z takimi rzeczami to już jest kwestia indywidualna, ale też z drugiej strony za bardzo mi ona nie przeszkadzała, ponieważ nie była jakoś nachalna, znajdowała się tylko tam w niektórych momentach, więc jakoś to przebolałam. No i stwierdziłam, że no ja już chyba troszkę za stara jestem, już nie ten młodzieńczy wiek, nie jestem taka tolerancyjna jak niegdyś. Brakowało mi też jakiegoś takiego charakterystycznego arcywroga na miarę właśnie doktora Octopusa, którego historię śledzilibyśmy od początku do końca. Tutaj co prawda mamy takiego wroga, ale to nie jest do końca wróg, jest taki Też się powtórzę, troszkę taki mdły, jak dla mnie. Naprawdę uniwersum Spidermana posiada tyle super złoczyńców, że naprawdę szkoda, że nie wykorzystali żadnego z nich. No tutaj mamy Rhino, tak, ale Rhino to jest bardziej takie mięso do bicia niż jakiś mózg operacji, więc tego mi brakowało. Rozgrywka natomiast jest wręcz identyczna jak w wersji z 2018 roku, tylko z wprowadzonymi lekkimi modyfikacjami, ale powiem Wam, że nadal piekielnie dobrze buja się i porusza po Nowym Jorku, tym razem w takiej śnieżno-świątecznej wersji i nadal piekielnie dobrze się walczy. I tak dla przypomnienia, walka polega na dynamicznym reagowaniu, tak żeby w odpowiedniej chwili zrobić unik i też w odpowiedniej chwili atakować, tak aby nie zostać uderzonym i żeby ładować wskaźnik combo, który z kolei umożliwia wyprowadzenie ataków specjalnych Milesa. A nie jest też tak do końca łatwo utrzymać ten wskaźnik combo, ponieważ do każdego przeciwnika trzeba podejść troszkę inaczej, gdzie na przykład przy takim, który posiada tarczę, trzeba najpierw mu tą tarczę specjalną umiejętnością przyciągnąć do siebie i następnie można go dopiero klepać, bo w innym przypadku jest odporny na nasze ataki. I takich elementów jest bardzo dużo, więc trzeba troszkę kombinować, troszkę mieć refleks i daje to naprawdę niesamowitą frajdę. Chociaż wydaje mi się, że ten wskaźnik combo jest troszkę łatwiejszy w utrzymaniu niż w poprzedniej wersji. Po prostu wydawało mi się, że dłużej się utrzymuje. Samą walkę w dużym stopniu urozmaica moc Milesa, tak zwany elektryczny jad, co swoją drogą jest dosyć dziwną nazwą. Mi się zawsze jad kojarzy z trucizną niż z elektrycznością. Ale okej, twórcy chcieli być niesztampowi w nazewnictwie, niech tak będzie. No i możemy użyć tego jadu właśnie poprzez wypełnienia podczas walki wskaźnika. Dzięki czemu możemy wykonać jakiś atak specjalny, który miażdży wrogów, który ich oszałamia albo wybija do góry i od razu paraliżuje. No i powiem Wam, że <laughs> bajerancko się tego używa, jest naprawdę moc. No i też tego jadu używamy do rozwiązywania prostych łamigłówek logicznych, gdzie musimy zasilić jadem źródło energii, a później za pomocą pajęczej sieci połączyć to źródło z niedziałającą maszyną lub urządzeniem, żeby je naprawić.
Zagadki nie są zbyt trudne, ale jakąś satysfakcję dają, ogólnie bardzo na plus. Oprócz mocy Pikachu, Miles posiada jeszcze moc niewidzialności, czyli zakłada na siebie, że tak powiem, pelerynę niewidkę. Jest to umiejętność przydatna w tych sekwencjach skradanych, w której możemy właśnie ominąć przeciwników, albo gdy zostaniemy zauważeni, to możemy szybko jeszcze pod tą <laughs> pelerynę przysłowiową wejść i zniknąć. Przy tych elementach skradanych to one również nie zmieniły się względem pierwszej odsłony. Znowu musimy gdzieś tam się chować i wyeliminować przeciwników po cichu. Fajne jest to, że można tym razem jakby złapać przeciwnika, będąc na ścianie, nie tylko w wyznaczonym miejscu, na przykład na jakimś podwyższeniu, tylko już ze względu na <clears throat> bezpośrednio ze ściany albo sufitu. To było bardzo przydatne. Nowe umiejętności czy zdolności wykupujemy oczywiście za punkty doświadczenia, a z kolei one dzielą się na zdolności bojowe, kamuflażu oraz jadu. Natomiast takie dodatkowe zdolności możemy zdobyć na przykład wykonując różnego typu wyzwania, na przykład walka, w której nie możemy dostać obrażeń, skradanie się, <clears throat> w którym nie możemy zostać zauważeni, czy też właśnie szybki wyścig pomiędzy obręczami. Co ciekawe, te ostatnie do odblokowania umiejętności możemy odblokować tylko i wyłącznie w nowej grze plus, co moim <laughs> zdaniem jest bardzo słabe. Jest takim jednym z najgorszych sposobów na wymuszenie, na przedłużenie rozgrywki, ale o tym zaraz. Natomiast gadżety czy też stroje wykupujemy za specjalne żetony, które z kolei zdobywamy, wykonując misje poboczne, czy też właśnie takie aktywności losowe, które zdarzają się w mieście. I o ile te pierwsze są nawet ciekawe, ponieważ mają jakieś tam niewielkie zaplecze fabularne, to jeszcze każda próbuje tą rozgrywkę troszkę inaczej urozmaicić, troszkę inaczej podejść do problemu. Natomiast te zdarzenia losowe to tak jak w przypadku odsłony pierwszej, pojawiają się na mapie i są to tego typu proste aktywności, na przykład z zatrzymaniem pędzącego auta, czy też powstrzymaniem przestępców. Nic ciekawego. Stroje za to są fenomenalne, jak to kobieta lubię <laughs> ładne, ładne, ładne ubrania. I tutaj Miles ma też ciekawe, nie dość, że z wyglądu, to jeszcze dają fajne zdolności. I jedną z moich ulubionych jest zdolność, która powoduje, że poruszamy się Poruszamy się 15 klatek na sekundę. Jest to właśnie wzięte z tej animacji Spider-Man Uniwersum. I to można dodać do każdego stroju, jaki tylko nam odpowiada. Bardzo podobał mi się jeszcze jeden element, w którym to nasz Spider-Man posiada swój własny profil w mediach społecznościowych i w miarę postępu fabuły, czy też pomagania ludziom w misjach pobocznych, to Spider-Man zdobywa coraz więcej fanów i oni na tym portalu rozmawiają ze sobą, oczywiście za pomocą wiadomości. I oprócz tego, że zdają tak jakby relacje z naszych poczynań, gdzie na przykład widzimy zdjęcie naszej akcji gdzieś z boku, to jeszcze te osoby dyskutują między sobą. I to w zasadzie na różne tematy, nie tylko o Spider-Manie, nie tylko o tym, co się dzieje, ale po prostu między sobą są złośliwi. Tak raz na jakiś czas wchodziłam na ten portal i bardzo ciekawie mi się czytało tych komentarzy. Nie były takie puste, takie suche, tylko można byłoby sądzić, że naprawdę ktoś to pisał, że ludzie pomiędzy sobą tak pisali. Miasto New York, pomimo tego, że jest to te same miasto co z pierwszej odsłony, to nadanie mu takiego świątecznego klimatu z wszędzie padającym śniegiem, no po prostu robi robotę i wygląda fenomenalnie. No ale też nie oszukujmy się, dużą robotę również robi sam ray tracing, który no jest po prostu cudowny. Już pomijając to, że możemy zobaczyć swoją postać w odbiciach w wieżowcach, czy odbijające się rzeczy w kostiumie naszego Spidey'ego, to największe wrażenie na mnie zrobiło to, jak ten ray tracing działa na ogół, na całe miasto, tak, że podczas bujania się ten efekt jest no, niesamowity, ciężko mi to opisać. Po prostu miasto wygląda na prawdziwsze. No i tutaj możemy sobie wybrać, w jakim trybie chcemy grać. Może to być 30 klatek z ray tracingiem w 4K, albo też 60 klatek bez ray tracingu, ale też w 4K. Natomiast jakiś czas po premierze pojawiła się trzecia opcja. Jest to 60 klatek i ray tracing, ale już w dynamicznej rozdzielczości, a nie w 4K. Ale mimo to wydaje mi się, że jest to najbardziej słuszna opcja do grania w ten tytuł. Przechodząc do części technicznej, to nie wystąpiły u mnie żadne większe problemy, które by utrudniły mi rozgrywkę. Czasem oczywiście pojawiały się jakieś bugi, ale to naprawdę nie mają one znaczenia i chyba jest to już normalne w każdej grze.
Natomiast niesamowite wrażenie zrobiły na mnie czasy ładowania, gdzie naprawdę, czy to ginąc, czy też podczas szybkiej podróży, te ładowania były wielkości kilku sekund. I pomimo tego, że przeszłam tą grę dwa razy, to i tak za każdym razem byłam mile zaskoczona, że tak szybko się załadowało. Naprawdę. No i wisienka na torcie, czyli wibracje haptyczne na padzie, na DualSense. To też jest coś znakomitego. Nadają takie nowe doznania, ponieważ w każdym nawet niewielkim aspekcie te wibracje się pojawiają, czy to przy wyrzucaniu sieci, czy też przy używaniu jadu. Naprawdę czuć tą moc, czuć te iskierki elektryczności pojawiające się na dłoniach. Wiem, że to może wydawać się dziwne, ale no to tak jak z VR-em, jeżeli ktoś tego nie dozna, tak naprawdę to ciężko wytłumaczyć. Ale pojawiają się te wibracje nawet przy takich drobnych rzeczach i tutaj pamiętam scenę jedną z początku gry, kiedy Rhino wbiega na jedną ścianę i później burzy drugą ścianę. Tak, czyli jest tu uderzenie i tu uderzenie i czuć to na padzie. Najpierw na lewej ręce, jak uderza w ścianę po lewej i później na prawej, jak uderza na prawej. I ja wtedy zrobiłam wow! Masakra. Moim zdaniem największą wadą gry jest jej czas, ponieważ przejście głównego wątku to około 7-8 godzin, a wraz z misjami pobocznymi i wyzwaniami to tak 13-15 maksymalnie. No i powiem Wam, że na koniec czułam lekki niedosyt, ponieważ dopiero rozkręcałam się z używaniem tych umiejętności, a jednak już trzeba było kończyć. I twórcy zdawali sobie z tego sprawę, że jednak ta gra nie jest taka długa jak ta podstawka, więc na siłę próbowali to wydłużyć poprzez wcześniej wspomniane elementy, czyli że niektóre właśnie zdolności czy też stroje możemy odblokować tylko i wyłącznie w nowej grze plus, czego ja bardzo nie lubię, jeżeli twórcy wymuszają na mnie takie coś. No ale ja niestety nie jestem platynowcem, więc trzeba było przejść drugi raz. Dlatego też Miles sprawia wrażenie bardziej rozbudowanego DLC niż pełnoprawnej odsłony. Więc powiem Wam, że bardzo dziwi mnie cena na premierę, która wynosiła 280 polskich cebulionów. I ja oczywiście rozumiem, że to next gen i tak dalej, no ale naprawdę bez przesady, tak? I uwierzcie mi, że jestem osobą, której daleko do przeliczania growo-roboczych godzin na pieniądze, bo potrafię wydać taką kwotę na 6-godzinną rozgrywkę, ale nową jakąś grę, tak? Natomiast tutaj wydaje mi się, że dobrym porównaniem będzie Uncharted Lost Legacy, czyli Zaginione Dziedzictwo, w którym to też mamy około 15 godzin rozgrywki. Natomiast to jakby nie było czuć w niej recyklingu, tak? Że były nowe miejscówki, były nowe postacie. W sumie tutaj też jest nowa postać. Ale <clears throat> bardziej mi chodzi właśnie, że nie było tego odczucia, że to odgrzewany kotlet. No i na premierę kosztowała ta gra 150 zł, więc to wydaje mi się uczciwe. Podsumowując, Spider-Man Miles Morales jest to ta sama gra co Spider-Man z 2018 roku, ale pamiętajcie, że jest tak samo dobra, plus oczywiście te dodatkowe moce Milesa, które urozmaicają rozgrywkę oraz wspaniałe wibracje haptyczne wraz z ray tracingiem. Odradzałabym jednakże granie w Milesa zaraz po przejściu podstawowej części, ponieważ pomimo tego, że Miles jest dosyć krótki, to i tak granie jedna po drugiej mogłoby kompletnie zanudzić gracza, a tego byśmy nie chcieli. No więc dziękuję Wam bardzo, grę polecam i trzymajcie się. Cześć!